Do studia.
Jasne, jasne.
Dziękuję.
Pożegnajcie się.
Pożegnajcie się z widzami. Jest dzisiaj, teraz, na tym moment jest już 1600 widzów.
Pozdrówcie siebie. No, możecie pozdrowić. Dobra, nara. Frajerzy.
You were moved. User joined your channel.
Trzeba wszędzie wysłać.
Tak.
<laughs> Na HZNC, kurwa, proszę.
Wyślę. Na HZNC wysłałeś? Dobra, Michał ci to wysyła.
Dobra.
<laughs> Fajne z Piotrkiem Kozakiem, GTRP, WSPRP, STRP, Kozak. Ale będzie przypał.
Ej, a da się... Kurwa, jak się edytuje live'a, bo bym dał jakąś fajną ikonkę, że wiesz, że gramy.
Właśnie nie wiem, pisz do Igora o to.
Edytuj, edytuj. O kurwa, to się nie przerwie? Ty. Prześlij miniaturkę. Czekaj, jest tu jakieś zdjęcie.
No, dobra, ale będzie zadyma, ale będzie zadyma.
Czekaj, jedno fajne zdjęcie takie miałem. Nie wiem, gdzie ono jest. Kurwa.
Zadyma, hele. W tej chwili ogląda jedna osoba. Spokojnie, Nerix, ja oglądam. Nie denerwuj się.
O, fajnie, spoko. O, mam fajną miniaturkę teraz. Czekaj. Jak się zapisuje? Zapisz. O, fajna miniaturka, zobacz, może być taka.
Muszę sprawdzić, poczekaj.
Tutaj mój idol Mini Mike jest.
Elegancko może być.
Elegancka, o kurwa. Chyba nie wiem, czy się... Dobra, to już trzecia transmisja. O kurde. Dobrze, to co, Piotrze? Gramy? A dobrze nas słychać?
Jasne, jasne, nie ma problemu.
Dobrze, dobrze, dobrze nas słychać. Okej, o, tutaj już pierwszy widz, Oskar Machniak, witam prezesa, witam, pozdrawiam.
Witamy.
Wiecie, on jak będzie
Witamy.
User joined your channel.
potem... Hejterzy! Hejterzy wbijają.
User left your channel.
Hejter.
Hejter, to był hejter, atak hejtera.
Hejter! To był hejter, ja go znam, dorwę go kiedyś.
Przyciście takie rzeczy.
Dorwę go kiedyś, zobaczycie, moi drodzy widzowie. Dobrze, odpalamy już 5M.
Jasne, nie ma problemu.
Piotrze, odpalasz też?
Ja nie nazwałem, ja jestem kozak po prostu.
Dobra, dobra, to kozaksu. Tylko wiesz, ten na Golden Gate.
To Macintosh.
No Wyspę RP, co nie? No Wyspę RP, Wyspę RP.
Tak. Na to co ostatnio robiłem.
Tak, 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 tak.
Bo strefa RP już nam się znudziła, powiem Nie ma co robić.
No, dokładnie. Ale tak dałem, wiecie, żeby wiedzieli po prostu, że też tam gramy od czasu do czasu. No to o kurczę, dobrze. Lecimy.
Dawać, dawać. Już mi się odpala tutaj wszystko.
Kurczę. Już mi... O kurczę, czekaj. O, dobra, już mam, już mam. Dobrze.
To robimy chyba drunk streama.
Dobrze, a, <laughs> o kurde, czarny